Nazywam mnie Kajo, mam trzydzieści dwa lata i przez długi czas byłem synem, który wszystko akceptował w milczeniu, bratem, który połykał pogardę, człowiekiem, który nawet na zewnątrz płacił rachunki za tych, którzy postrzegali go jako chodzący błąd. I przez lata myślałem, że to jest miłość, że to jest rodzina, że jeśli tylko będę wystarczająco użyteczny, wystarczająco cierpliwy, wystarczająco hojny, to może zobaczyliby, kim naprawdę jestem. Ale tak się nie stało. A historia, którą zamierzam opowiedzieć, rozpoczęła się pewnego zwyczajnego popołudnia, kiedy słońce leniwie wisiało na niebie, a ja, jak co roku, postanowiłem zadzwonić, aby potwierdzić swoją obecność na urodzinach mojej mamy. Był to prosty, niemal automatyczny zwyczaj i nawet po tak wielu emocjonalnych nieobecnościach z ich strony nadal wierzyłem, że jest dla mnie miejsce, nawet w kącie pokoju, blisko resztek uczucia, które zawsze wydawały się zarezerwowane tylko dla mojej siostry Klary, idealnej córki, ukochanej, która mogła popełniać błędy i nadal była broniona zębami i paznokciami, podczas gdy ja, nawet jeśli postępowałem właściwie, byłem odrzucany jak zbędny balast i tego popołudnia, kiedy wybrałem numer do ich domu, nie wyobrażałem sobie, że usłyszę ostateczny wyrok, który grubą i zimną farbą zaznaczy moje wykluczenie. Odebrał mój ojciec i bez entuzjazmu zapytał, czego chce. Odpowiedziałem lekko, starając się nie okazać, że czekałem na tę rozmowę od wielu dni. Cześć, tato. Dzwonię, żeby potwierdzić, czy w tym roku będzie urodzinowe przyjęcie dla mamy. Żebym mógł się zorganizować, zarezerwować kilka dni, przyjechać wcześniej, żeby pomóc w przygotowaniach. Zapadła cisza. Cisza, która trwała zbyt długo, a kiedy odpowiedział, jego głos był zdławiony, ale nie z emocji, tylko z zakłopotania. Słuchaj, Kajo, lepiej nie przyjeżdżaj w tym roku. Klara przyprowadzi swojego nowego chłopaka. To ważny facet odnoszący sukcesy, pracuje w dużej firmie, jest bardzo wykształcony, reprezentacyjny. I uważamy, że lepiej uniknąć jakiejkolwiek niezręcznej sytuacji. Wiesz, jak to jest. Nie chcemy, żeby miał złe wrażenie o rodzinie. A wtedy świat jakby się zatrzymał. Wszystko wokół mnie zniknęło. Nawet powietrze wydawało się ciężkie w płucach. I zapytałem, starając się zachować spokój, niezręczna jak? Jestem hańbą rodziny, tak? I ja on bez wahania odpowiedział. Nie wkładaj mi słów w usta, synu, ale czasami lepiej oszczędzić nam zawstydzenia. Twój zawód, twój styl życia nie pasują do wizerunku, jaki chcemy teraz prezentować. A ja, oszołomiony, zdołałem tylko zapytać. Wizerunku? A on zakończył.
Jeśli będziesz nalegał na pojawianie się, nie nazywaj mnie więcej ojcem. I rozłączył się, jakby kończył zakupy, jakby zamykał nieudany interes. A ja stałem tam nieruchomo, z telefonem przyklejonym do ucha nawet po zakończeniu rozmowy, z zapartym tchem, z sercem w gardle, wzrokiem utkwionym w dowolnym punkcie mojego mieszkania, jakby moje ciało nie przetworzyło jeszcze tego, co właśnie usłyszałem. I tak stałem przez kilka minut, nie ruszając ani jednym mięśniem, aż powoli zaczęła narastać wściekłość, nie jako natychmiastowa złość, ale jako powolne i stałe ciepło, które ogarniało każdą komórkę mojego ciała. I przypomniałem sobie każdy grosz, który wyszedł z mojego konta w ciągu ostatnich dwóch lat. Każdą sytuację, kiedy mówili, że mają trudności finansowe, że emerytura nie wystarcza na opłacenie energii, wody, abonamentu mojej matki, internetu, z którego korzystała Klara, spędzając popołudnia na oglądaniu seriali z nogami wyciągniętymi na kanapie, podczas gdy ja byłem czterysta kilometrów stąd, zajmując się zespołem czterdziestu osób. Otworzyłem aplikację bankową, wciąż z drżącymi palcami, i przejrzałem każdą transakcję. trzysta pięćdziesiąt sześć reali za prąd, czterysta dwadzieścia jeden reali za wodę, dwieście osiemnaście reali za internet. Miesiąc po miesiącu, punktualnie, bez słowa, regularne, sumujące się do ponad dwudziestu czterech tysięcy reali. Płacone przeze mnie. Bez ani jednego słowa podziękowania, wiadomości. Uratowałeś nas w tym miesiącu. I nagle zrozumiałem, że to nie była tylko niewdzięczność. To była pogarda. Uprzejma pogarda. Przebrana za rodzinną formalność. I to bolało mnie bardziej niż jakakolwiek kłótnia, bo z kłótniami łatwo sobie poradzić. Ale jak radzić sobie z obojętnością tych, którzy są ci tak wiele winni? Poszedłem więc do zakładki automatycznych płatności i anulowałem je jedną po drugiej, z chłodem kogoś, kto zdał sobie sprawę, że zbyt długo płacił za paliwo do samochodu, który nigdy nie ruszył. A w następnym miesiącu pojawiły się pierwsze oznaki dymu. Wiadomości od mojej mamy z pytaniem, dlaczego nie działa internet. Telefony od ojca z informacją, że odcięto prąd, nieodebrane połączenia od Klary z emoji wyrażającymi oburzenie, jakbym był urzędnikiem państwowym, który zapomniał wypełnić swój obowiązek. A ja ignorowałem wszystko, każdą próbę kontaktu, każdą pasywno-agresywną wiadomość. Aż nadszedł dzień urodzin mojej matki, ten sam, na który zostałem bezceremonialnie wyrzucony. I o czwartej po południu, gdy goście zaczęli już przybywać, mój telefon zawibrował, sygnalizując połączenie wideo od cioci Marci, jedynej osoby, która wciąż dostrzegała we mnie coś dobrego.
Odpowiedziałem pod wpływem impulsu i za nią zobaczyłem kuchnię w domu moich rodziców, pogrążoną w całkowitej ciemności, prowizoryczne świeczki, stosy talerzy i zdenerwowaną Klarę krzyczącą, że przyjęcie zamienia się w fiasko. A moja mama szlochała, mówiąc, że nie da się podgrzać jedzenia, że tort z kurczakiem jest zimny, że dzbanek do wody nie działa. A potem, pośród tego całego zamieszania, pojawił się on, chłopak Klary, elegancko ubrany w granatowym garniturze, z gładko zaczesanymi włosami, a kiedy zobaczył mnie na ekranie, uśmiechnął się i powiedział: Dobry wieczór, panie Kajo. Co za niespodzianka, że tu pana widzę. Szefie, nie wiedziałem, że ma pan rodzinę w tym mieście. A czas się zatrzymał. Widziałem twarze w tle obracające się w moim kierunku, usta otwierające się powoli, oczy szeroko otwarte, oddech wstrzymywany, a ktoś, chyba mój kuzyn, Danilo szepnął. Nazwał Kajo szefem, a zanim ktokolwiek zdążył zapytać, chłopak, który nazywał się Gustavo, dodał z spokojem osoby przyzwyczajonej do spotkań na wysokim szczeblu. Pracuję w OxySolar, dziale projektów zrównoważonych bezpośrednio z panem Kajo. Jest on jednym z założycieli firmy. A wtedy nikt nie wiedział, gdzie się schować. Moja mama zdawała się zapomnieć, jak się oddycha. Ojciec patrzył na podłogę, jakby szukał dziury. A Klara tylko jąkała się, próbując zmienić temat, a ja tylko uśmiechnąłem się, małym, wewnętrznym uśmiechem kogoś, kto obserwuje, jak świat robi zwrot o sto osiemdziesiąt stopni bez potrzeby popychania kogokolwiek. A kiedy Gustavo zauważył ogólne zakłopotanie, próbował złagodzić atmosferę. Pani Kajo, to znaczy pani, pani mama, to ona? Jedzenie było pyszne, tylko trochę wystygło. Po czym grzecznie zakończyłem rozmowę, zanim zawstydzenie mnie zdusiło. A następnego dnia otrzymałem e-mail od Gustavo. Panie Kajo, proszę mi wybaczyć to, co widziałem wczoraj. Nie wiedziałem, że jest pan bratem Klary. Zrywam z nią z powodów osobistych i dziękuję, że nie naraził mnie pan. A ja tylko odpowiedziałem. Nie musisz mi niczego tłumaczyć, rób jak uważasz. I zostawiłem to tak, bez urazy, bez rozgłosu, nie chcąc niczego nikomu udowadniać. A w kolejnych dniach zaczęły przychodzić telefony, wiadomości głosowe i długie es em esy od Klary, w których pisała, że wszystko zepsułem, że Gustavo zerwał z nią tylko dlatego, że wiedział, że ona mnie nie szanuje i że jeśli kocham ją jak siostrę, powinienem interweniować.
Nie odpowiedziałem, ponieważ minęła już faza tłumaczenia się, ale ona nalegała i wysłała ostatnią wiadomość. Gdybyś mnie bronił, on by nie zerwał. A ja odpowiedziałem spokojnie. On nie zerwał ze mną z twojego powodu, Klara. Zerwał, bo w końcu zobaczył, jaka naprawdę jesteś. I skasowałem rozmowę, nie dlatego, że mi nie zależało, ale dlatego, że nie mogłem już dłużej pełnić roli emocjonalnej poduszki dla tej rodziny. A trzy tygodnie później moi rodzice pojawili się w moim mieszkaniu, niespodziewanie, z małymi walizkami i spuszczonymi głowami, mówiąc, że muszą porozmawiać, że żałują, że jestem ważny, że rodzina jest wszystkim, a ja wpuściłem ich do środka, podałem kawę, usiadłem do stołu i wysłuchałem wszystkiego, aż mój ojciec, patrząc na podłogę, powiedział: wiemy, że popełniliśmy błąd, Kajo, ale czy mógłbyś nam pomóc z dwoma tysiącami miesięcznie? Tylko do czasu, aż się wszystko ułoży. A moja mama cichym głosem dodała: dla ciebie, który dobrze zarabiasz, to nic takiego, synu. To tylko gest dobrego serca. Wyprostowałem się na krześle, wziąłem głęboki oddech i zapytałem, a Klara, ile ona może dać? A oni oboje wymienili zakłopotane spojrzenia i powiedzieli, że ona wciąż dochodzi do siebie, że rozstanie bardzo ją wstrząsnęło, że nie jest w stanie pracować. A ja tylko uśmiechnąłem się zmęczonym uśmiechem i powiedziałem: w takim razie, kiedy ona będzie mogła dać dwa tysiące, ja też dam. Do tego czasu nie. A w pokoju zapadła cisza jak gęsta mgła, aż mój ojciec wybuchnął, wstał, uderzył w stół i krzyknął: stałeś się nędznikiem. Wychowaliśmy cię, daliśmy ci wszystko, a teraz stawiasz warunki, żeby pomóc własnej matce? A ja siedziałem spokojnie i powiedziałem tylko: nie stałem się nędznikiem, po prostu nauczyłem się szanować siebie. I poprosiłem, żeby wyszli, nie z nienawiścią, ale z przekonaniem. Widziałem, jak odchodzą, ciągnąc walizki po korytarzu, nie oglądając się za siebie. I od tamtej pory nigdy więcej nie wrócili, nigdy nie zadzwonili, nigdy nie zapytali o mnie. I wiesz co? Jestem spokojny, ponieważ w końcu zrozumiałem, że o miłość nie można błagać, szacunku nie można wymagać. Trzeba go dostrzec, a jeśli nie jest dostrzegany, lepiej odejść, zanim staniemy się bladzi we własnej skórze. Dzisiaj, kiedy pytają mnie, czy mam rodzinę, odpowiadam, że tak, że zbudowałem ją z ludźmi, którzy mnie widzą, słuchają, wybierają bez wymówek. A jeśli pewnego dnia moi rodzice to przeczytają, chcę tylko, żeby wiedzieli, że ich nie nienawidzę, tylko nauczyłam się żyć bez ciężaru milczenia, który nałożyliście mi na barki, kiedy byłam dzieckiem.